18 czerwca Jarosław Kaczyński, prezes partii Prawo i Sprawiedliwość, obchodził swoje 75. urodziny. Z tej okazji polityk może liczyć na prezent od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Zgodnie z przepisami, po ukończeniu 75 lat przysługuje mu dodatek pielęgnacyjny, który zwiększy jego emeryturę o kilkaset złotych miesięcznie. Jak wynika z oświadczenia majątkowego, Jarosław Kaczyński pobiera miesięcznie około 8 tysięcy złotych brutto emerytury. Podobnie jak inni emeryci, otrzymał również tak zwaną trzynastkę w wysokości 1780 zł i 96 groszy brutto. Teraz jego świadczenie wzrośnie o 330 zł i 7 groszy netto miesięcznie, co odpowiada wysokości dodatku pielęgnacyjnego obowiązującego od marca. Mimo pobierania emerytury, Jarosław Kaczyński nie zamierza przechodzić na polityczną emeryturę. Kontynuuje pełnienie mandatu poselskiego, a w przyszłym roku planuje ponownie ubiegać się o stanowisko prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Sondaż United Surveys przeprowadzony w tym roku pokazuje jednak, że większość Polaków, 66,3%, uważa, że Kaczyński powinien zakończyć karierę i przejść na emeryturę. Tę opinię podziela również 32% wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Choć Jarosław Kaczyński otrzyma dodatkowe świadczenie emerytalne z tytułu ukończenia 75 lat, nie wydaje się, aby miało to wpływ na jego plany dotyczące kontynuacji działalności politycznej. Pomimo rosnącego niezadowolenia społecznego z tego powodu, prezes PiS zamierza ubiegać się o reelekcję na stanowisko szefa partii. Drodzy widzowie, z okazji 75. urodzin Jarosława Kaczyńskiego zachęcamy Was do podzielenia się swoimi życzeniami i przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jaka jest Wasza opinia na temat dalszej działalności politycznej prezesa PiS?